Dobry wieczór, witamy w kolejnym wywiadzie na luzie. Naszym dzisiejszym gościem na kanapie jest Alicja Pękala. Witamy Cię serdecznie u nas.
Cześć.
Pierwsze pytanie jest bardzo proste. Z jakimi oczekiwaniami przychodziłaś do Elbląga i co Cię przekonało, żeby właśnie start zasilić?
Z jakimi oczekiwaniami? To na pewno zawsze chciałam grać o medale. I według mnie nasz klub ma wysokie aspiracje do tego, żeby zdobyć w tym roku medal. A co mnie przekonało? Na pewno przekonało mnie to, że po pierwsze chciałam być blisko Trójmiasta. Studiuję w Trójmieście i no nie bardzo chciałam gdzieś tam iść na południe, żeby no nie skończyć tych studiów, bo jak już zaczęłam, to stwierdziłam, że już wolę skończyć, jestem na trzecim roku, więc to mnie też tak przekonało. No a po drugie właśnie wyższy poziom, bo w Kościerzynie nie byłyśmy na jakimś tam wysokim poziomie, grałyśmy tak naprawdę o utrzymanie, więc to mnie tak naprawdę przekonało.
Aklimatyzacja zakończona. Jak oceniasz atmosferę w zespole?
Myślę, że jeszcze nie jest zakończona, ale wszystko, znaczy jest coraz lepiej, o. Coraz bardziej się poznajemy, często spotykamy się gdzieś tam, także myślę, że jeszcze będzie nawet lepiej. <laughs>
Wspomniałaś, że już studiujesz w Trójmieście, to może opowiesz coś o sobie, jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką ręczną, skąd pochodzisz, czyli krótki życiorys pani Alicji.
To tak, pochodzę z Kwidzyna i moja przygoda zaczęła się w czwartej klasie podstawówki. Właśnie w tej podstawówce mieliśmy jakby takie grupy sportowe i tam była grupa sportowa A, B, C i ta grupa sportowa A to była akurat grupa jakby najlepsza i akurat tam znalazła się piłka ręczna, że wszyscy trenowali piłkę ręczną. Ja na początku nie wiedziałam, co to jest w ogóle piłka ręczna, ale jak tam zaczęłam trenować, moją pierwszą trenerką była Edyta Majdzińska <laughs> i według mnie tak wszczepiła coś we mnie takiego, że pokochałam tą piłkę ręczną i tak się to zaczęło.
W ostatnich meczach daje się zauważyć niepokojącą tendencję. Gracie dobre spotkanie do 45 minuty, 50, a potem wkrada się chaos w grę. I powiedz mi, co jest przyczyną takiego poczynania?
Uważam, że przyczyną jest to, że jesteśmy młodymi zawodniczkami i nie mamy takiego obycia na boisku, doświadczenia i to może być właśnie to, że nie mamy jakby głowy do tego jeszcze. Nauczymy się, jest w nas młodość i...
W to wierzymy. Już w środę czeka Was kolejny mecz, tym razem w Lubinie. Wiadomo, Miedziowe preferują ostrą grę. Jesteście przygotowane na twardy mecz?
Tak, jesteśmy przygotowane na twardy mecz. Na pewno to nie będzie jakiś łatwy mecz, będzie ciężko.
Ale uważam, że damy radę, że będzie dobrze, <laughs> że liczymy na to.
Liga w tym sezonie wydaje się bardzo wyrównana. Jak oceniasz start? Co może osiągnąć w tym sezonie?
Uważam, że medal jest w zasięgu ręki, tak dokładnie.
W zasięgu ręki. <laughs>
Uważam, że to jest naprawdę, jest
Mocno w tobie, żeby...
tak.
<laughs> Uważasz, że żeńska piłka ręczna w Polsce się rozwija, czy mamy raczej do czynienia ze spadkiem poziomu sportowego Superligi?
Jest to ciężkie pytanie, bo po pierwsze jest 8 zespołów, a i niby jest tam mniej dziewczyn, tak naprawdę może się też tak wydawać, że są same tam najlepsze i ciężko jest się dostać do drużyny, to prawda. I przez to też te mecze są wyrównane. Dlatego uważam, że jest to okej, poziom wzrasta, ale też szkoda mi tych zespołów typu Kielce, tak? Bo mogły z nami powalczyć, z każdym zespołem mogły powalczyć. Nie uważam, że były jakieś słabsze od zespołów, które teraz są, więc mam takie nie do końca, no tak ciężko jest mi to ocenić.
W przypadku twojej osoby nie mamy wątpliwości. Twój poziom ciągle wzrasta. W zeszłym sezonie liderka drużyny w Kościerzynie. W bieżących rozgrywkach wiedziesz prym w barwach Startu. Jak się czujesz jako pierwsza strzelba w drużynie?
Nie czuję się jako taka osoba, która jest jakąś pierwszą strzelbą. Według mnie gra cała drużyna, ja tylko pomagam, właśnie zdobywając bramki. Ja jestem rozgrywającą, według mnie mam dobry rzut z drugiej linii, więc to jest tak jakby moje zadanie w tej drużynie. A nie czuję się jakoś tam liderką czy kimś. <laughs>
Czasami każdy ma dość swojej pracy. Co tobie pozwala ponownie naładować akumulatory? <laughs>
Uwielbiam spędzać czas z moją rodziną, więc myślę, że to mi pomaga naładować moje akumulatory. Wracam. Nie mam daleko, bo do Kwidzyna jest nawet chyba nawet nie 100 kilometrów. No, gdzieś tam pochodzić sobie, odpocząć, tak, pooglądać telewizję nawet. <laughs>
W życiu sportowca porażki są nieuniknione. Jak sobie z nimi radzisz? Czy rodzina również jest takim wsparciem, które ci daje w tym momencie?
Tak, rodzina jest moim wsparciem. Myślę, że nawet mój chłopak jest takim największym wsparciem. On też kiedyś grał w piłkę ręczną, on nawet mi pomaga dużo, no nie wiem co jeszcze. Też Wydaje mi się, że też nie można się załamywać, bo miałam takie jakieś tam problemy, że się załamywałam, ale najważniejsze jest, żeby podejść do tych porażek jakby mobilizują, żeby one nas mobilizowały.
To twój pierwszy sezon w Elblągu. Czy zdążyłaś już poznać choć trochę nasze miasto?
Trochę zdążyłam poznać, głównie Starówkę i z dziewczynami czasami chodzimy po wygranych meczach na przykład do Oliwki, do restauracji. No i tyle.
Nie jest to wywiad sponsorowany, także mamy nadzieję, że szef Oliwki tam po wygranych meczach zafunduje dziewczynom jakieś małe zniżki. <laughs> Dobrze.
<laughs> Dobrze było.
Ostatnie takie już rozluźniające naprawdę pytanie, rozmarzymy się trochę. Złapałaś złotą rybkę. Powiedz mi, jakie życzenia może ona dla ciebie spełnić?
Moim takim największym marzeniem na tą chwilę jest zdobycie medalu po tym sezonie oraz w czerwcu prawdopodobnie będę się bronić. <laughs> Mój licencjat będę bronić, więc to też jest moim takim marzeniem, żeby się obronić jak najszybciej i tyle.
Także życzymy ci spełnienia tych wszystkich marzeń. A teraz na koniec czeka cię taka tradycyjna nominacja. Kto kolejny będzie na kanapie?
Nominuję moją sąsiadkę, <laughs> Olę Drądzikowską.
Ola, zapraszamy. Do zobaczenia.